Czy wiesz, że tysiące starszych mężczyzn w Polsce naraża się na poważne ryzyko zdrowotne, ignorując prostą opiekę nad prostatą? Rak prostaty jest drugim najczęściej występującym nowotworem u mężczyzn, a dezinformacja może kosztować życie. W tym filmie obalimy tabu, takie jak związek między masturbacją a zdrowiem prostaty i pokażemy, jak możesz się chronić. Dzisiaj podzielę się opartymi na nauce informacjami, które pomogą Ci żyć zdrowszym i spokojniejszym życiem. Przeanalizujemy, co medycyna mówi o stymulacji prostaty, mity krążące w Polsce i najlepsze sposoby zapobiegania jej. Zostań do końca, aby uzyskać praktyczne wskazówki, które mogą mieć duże znaczenie. W Polsce rak prostaty jest cichym zagrożeniem, które dotyka tysiące mężczyzn, zwłaszcza tych po pięćdziesiątym roku życia. Dane Narodowego Instytutu Zdrowia wskazują, że co roku diagnozuje się około pięć tysięcy nowych przypadków, a wskaźnik śmiertelności jest niepokojący, przekraczając dwa tysiące pięćset zgonów rocznie. Gruczoł krokowy, mały, ale niezbędny gruczoł, odgrywa kluczową rolę w produkcji nasienia, ale jest również podatny na stany zapalne i guzy. Wielu polskich mężczyzn, zwłaszcza na terenach wiejskich, nie przechodzi badań profilaktycznych z powodu braku informacji lub stygmatyzacji kulturowej. Sytuacje te pogarszają tabu otaczające zdrowie mężczyzn, takie jak dyskusje na temat seksualności lub badania per rectum. Dezinformacja prowadzi do późnych diagnoz, gdy rak jest już w zaawansowanym stadium, co zmniejsza szanse na wyleczenie. Dlatego musimy otwarcie mówić o profilaktyce. Ten film jest zaproszeniem do przemyślenia swoich nawyków i nadania priorytetu swojemu zdrowiu. Zacznijmy od zrozumienia, jak małe kroki mogą mieć duże znaczenie. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się, jak nauka może pomóc. Jednym z najczęściej omawianych tematów w zakresie zdrowia mężczyzn jest związek między masturbacją a profilaktyką raka prostaty. Szeroko cytowane badanie z Uniwersytetu Harvarda, w którym przez osiemnaście lat obserwowano ponad trzydzieści jeden tysiąc mężczyzn, wykazało zaskakujące wyniki. Mężczyźni, którzy ejakulują dwadzieścia jeden lub więcej razy w miesiącu, mają o trzydzieści jeden procent niższe ryzyko zachorowania na raka prostaty. Wyjaśnienie leży w oczyszczaniu prostaty. Ejakulacja pomaga wyeliminować toksyny i substancje, które mogą gromadzić się w gruczole, takie jak wolne rodniki i związki zapalne. W Polsce, gdzie konserwatywna kultura często tłumi rozmowy o seksualności, ta korzyść jest rzadko omawiana. Wielu mężczyzn dorasta, słysząc mity, że masturbacja jest szkodliwa, ale nauka obala te mity. Oprócz zapobiegania nowotworom, regularna ejakulacja może poprawić zdrowie psychiczne poprzez redukcję stresu. Dla Polaków, którzy zmagają się z długimi zimami i codziennymi naciskami, jest to jeszcze bardziej istotne. Ale jak można włączyć to do swojej rutyny bez poczucia winy? Przyjrzyjmy się temu poniżej. Bezpośrednia stymulacja prostaty to kolejny temat, który zasługuje na uwagę, ale w Polsce jest jeszcze bardziej tabu. Prostatę można stymulować na różne sposoby, czy to za pomocą środków medycznych, takich jak badanie fizykalne, czy poprzez określone praktyki seksualne. Australijskie badania wskazują, że mężczyźni, którzy prowadzą aktywne życie seksualne, w tym częsty wytrysk w wieku od dwudziestu do pięćdziesięciu lat, mają mniejsze ryzyko wystąpienia agresywnych nowotworów. Dzieje się tak, ponieważ stymulacja poprawia krążenie w gruczole, zmniejszając przewlekły stan zapalny. W Polsce, gdzie edukacja seksualna jest ograniczona w niektórych regionach, wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy z tych praktyk lub unika ich z powodu zażenowania. Jednak stymulacja prostaty nie musi być tematem tabu. Może być narzędziem zdrowotnym. Rozmowa z urologiem na temat bezpiecznych opcji to dobry punkt wyjścia. Ważne jest, aby pamiętać, że zdrowie prostaty to nie tylko przyjemność, ale także długowieczność. Rozwiejmy to za pomocą jasnych i praktycznych informacji. Dlaczego polscy mężczyźni wahają się dbać o zdrowie prostaty? Odpowiedź często leży w kulturze. W miastach takich jak Kraków czy Łódź rozmowa o masturbacji lub badaniach urologicznych jest nadal postrzegana jako krępująca, szczególnie wśród starszych pokoleń. Na przykład badanie per rectum jest przedmiotem żartów lub strachu, ale jest to prosta procedura, która trwa mniej niż minutę. Dane Polskiego Ministerstwa Zdrowia pokazują, że tylko dwadzieścia procent mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia poddaje się regularnym badaniom profilaktycznym, mimo że sześćdziesiąt trzy procent zdaje sobie sprawę z ich znaczenia. Ta luka jest niebezpieczna, ponieważ rak prostaty wykryty wcześnie ma wskaźnik wyleczeń wynoszący ponad dziewięćdziesiąt procent. Przełamanie milczenia jest niezbędne, aby zmienić ten scenariusz.
Kampanie takie jak Blue November, która zyskuje na popularności w Warszawie, są krokiem we właściwym kierunku. Porozmawiajmy teraz o tym, jak pokonać te przeszkody kulturowe. Oprócz masturbacji styl życia odgrywa kluczową rolę w zdrowiu prostaty. Polska dieta, bogata w dania takie jak bigos i tłuste kiełbaski, może zwiększać ryzyko zapalenia prostaty. Badania pokazują, że diety bogate w tłuszcze nasycone są związane ze zwiększonym ryzykiem raka. Z drugiej strony, produkty takie jak brokuły, pomidory i ryby bogate w kwasy omega trzy, takie jak łosoś, są przyjazne dla prostaty. W Polsce, gdzie powszechne są warzywa krzyżowe, takie jak kapusta, włączenie zdrowszych opcji jest łatwe i niedrogie. Ponadto regularne ćwiczenia, takie jak chodzenie lub jazda na rowerze, poprawiają krążenie i zmniejszają stany zapalne. Dla polskich mężczyzn, którzy często borykają się ze stresującymi rutynami, przyjęcie tych nawyków może być transformacyjne. Zobaczmy, jak łączy się to z długoterminową profilaktyką. Możesz myśleć, czy sama masturbacja wystarczy? Nie, to tylko część równania. Częsta ejakulacja ma udowodnione korzyści, ale bez regularnych badań kontrolnych możesz przegapić sygnały ostrzegawcze. W Polsce Blue November zachęca mężczyzn po czterdziestym roku życia do wykonania testu P S A, który mierzy poziom antygenu prostaty we krwi. W połączeniu z badaniem per rectum pozwala wykryć nieprawidłowości na wczesnym etapie. Lokalne badanie wykazało, że mężczyźni, którzy poddają się corocznym badaniom, mają o pięćdziesiąt procent mniejsze prawdopodobieństwo śmierci z powodu raka prostaty. Kliniki w miastach takich jak Gdańsk oferują te testy w przystępnych cenach lub nawet bezpłatnie podczas kampanii zdrowotnych. Kluczem jest przezwyciężenie zażenowania i priorytetowe potraktowanie profilaktyki. Jeśli masz pytania dotyczące tego, jak zacząć, porozmawiaj ze swoim lekarzem. Przyjrzyjmy się teraz mitom, które stoją na drodze tej opieki. Jednym z największych mitów w Polsce jest to, że masturbacja powoduje problemy zdrowotne, takie jak niepłodność lub osłabienie. To całkowita nieprawda. Nie ma dowodów naukowych na to, że umiarkowana masturbacja powoduje szkody fizyczne lub psychiczne. Wręcz przeciwnie, może poprawić zdrowie prostaty, a nawet złagodzić niepokój dzięki uwalnianiu endorfin. W Polsce, gdzie stres w pracy i zimna pogoda negatywnie wpływają na samopoczucie, masturbacja może być naturalnym sposobem na rozładowanie napięcia.
Ważne jest jednak zachowanie równowagi. Nadmierne praktyki mogą prowadzić do irytacji lub uzależnienia emocjonalnego. Umiarkowanie jest kluczem do czerpania korzyści bez ryzyka. Jeśli czujesz, że praktyka wpływa na twoją rutynę, pomocna może okazać się pomoc psychologa. Przejdźmy teraz do innego ważnego aspektu – wieku. Wiek jest kluczowym czynnikiem wpływającym na zdrowie prostaty. W Polsce siedemdziesiąt pięć procent przypadków raka prostaty występuje u mężczyzn powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, ale nawyki chroniące gruczoł powinny zacząć się znacznie wcześniej. Mężczyźni w wieku dwudziestu i trzydziestu lat mogą czerpać korzyści z aktywnego życia seksualnego, czy to poprzez masturbację, czy stosunek. Regularny wytrysk pomaga oczyścić prostatę, zmniejszając gromadzenie się substancji drażniących, takich jak cynk lub potas. Europejskie badanie wykazało, że mężczyźni, którzy ejakulują co najmniej pięć razy w tygodniu, mają mniejsze ryzyko łagodnego przerostu prostaty, schorzenia powszechnego u starszych mężczyzn. W Polsce, gdzie średnia długość życia mężczyzn wynosi około siedemdziesiąt cztery lat, dbanie o prostatę od najmłodszych lat może zagwarantować więcej lat zdrowia. Pomyśl o tym jako o rutynie utrzymania ciała. Ale co, jeśli masturbacja jest nadmierna? Chociaż korzyści są oczywiste, przesada może prowadzić do problemów. Zbyt częste lub agresywne masturbowanie się może powodować podrażnienia skóry, zmniejszoną wrażliwość, a nawet dyskomfort psychiczny, taki jak poczucie winy, szczególnie w konserwatywnym społeczeństwie, takim jak Polska. Ponadto, jeśli praktyka ta koliduje z relacjami lub pracą, może być oznaką przymusu. Badania sugerują, że najlepiej jest znaleźć równowagę, która szanuje zarówno twoje potrzeby fizyczne, jak i emocjonalne. Jeśli czujesz, że tracisz kontrolę, rozmowa z terapeutą może pomóc ci odzyskać równowagę. Zdrowie prostaty zależy od umiaru i samoświadomości. Przyjrzyjmy się teraz testom, które uzupełniają tę opiekę. Dwa główne testy zdrowia prostaty to badanie per rectum i test P S A. W Polsce testy te są szeroko dostępne, szczególnie w takich miastach jak Wrocław i Poznań. Badanie per rectum pozwala urologowi wyczuć prostatę pod kątem grudek lub nieprawidłowości, a także jest szybką i bezbolesną procedurą. P S A, badanie krwi, wykrywa podwyższone poziomy antygenu prostaty, co może wskazywać na stan zapalny lub raka.
Dane Polskiej Służby Zdrowia pokazują, że mężczyźni, którzy łączą te testy, mają znacznie większe szanse na wczesne wykrycie problemów. Niestety, piętno kulturowe nadal uniemożliwia wielu osobom szukanie pomocy. Przerwij cykl. Umów się na wizytę i zachęć znajomych i rodzinę, aby zrobili to samo. Zapobieganie jest najlepszą bronią w walce z rakiem. Testosteron wpływa również na zdrowie prostaty. Ostatnie badania sugerują, że niski poziom testosteronu może zwiększać ryzyko zachorowania na raka, podczas gdy zdrowy poziom wiąże się z aktywnym życiem seksualnym. W Polsce, gdzie surowe zimy i siedzący tryb życia mogą zmniejszyć produkcję testosteronu, ważne jest przyjęcie nawyków, które utrzymują ją w równowadze. Ćwiczenia, takie jak podnoszenie ciężarów lub spacery, a także pokarmy bogate w cynk, takie jak orzechy i nasiona, są potężnymi sojusznikami. Polska kuchnia z takimi opcjami jak pestki dyni może być łatwo włączona. Utrzymywanie testosteronu na zdrowym poziomie nie tylko chroni prostatę, ale także poprawia energię i nastrój. Zobaczmy teraz, jak profilaktyka zaczyna się wcześnie. Jeśli myślisz, że zdrowie prostaty jest zarezerwowane tylko dla starszych mężczyzn, jesteś w błędzie. Nawyki w młodości, takie jak aktywne życie seksualne i zrównoważona dieta, mają trwały wpływ. W Polsce, gdzie rak prostaty stanowi piętnaście procent zgonów z powodu raka u mężczyzn, wczesne rozpoczęcie jest niezbędne. Regularny wytrysk w wieku dwudziestu i trzydziestu lat zmniejsza ryzyko przyszłego stanu zapalnego. Ponadto kontrolowanie masy ciała i unikanie palenia to skuteczne środki zapobiegawcze. Europejskie badanie wykazało, że otyli mężczyźni mają o trzydzieści cztery procent większe prawdopodobieństwo zachorowania na agresywnego raka prostaty. W Polsce, gdzie otyłość jest coraz powszechniejsza, zwłaszcza na obszarach miejskich, przyjęcie aktywnego stylu życia jest jeszcze ważniejsze. Zacznij już teraz, aby chronić swoją przyszłość. Blue November w Polsce to okazja do zmiany nastawienia do zdrowia mężczyzn. Kampanie w miastach takich jak Katowice zachęcają mężczyzn do przezwyciężenia strachu przed urologiem i wykonywania badań profilaktycznych. Jeśli masz ponad czterdzieści lat lub w twojej rodzinie występowały przypadki raka, zacznij badania już teraz. Częsty wytrysk jest narzędziem, ale nie zastępuje monitorowania medycznego. Dane pokazują, że mężczyźni z historią rodzinną mają nawet dwukrotnie większe ryzyko zachorowania na raka prostaty. Porozmawiaj z rodziną o swojej historii zdrowia i umów się na wizytę.
Małe działania, takie jak zaplanowanie badania kontrolnego, mogą uratować Ci życie. Porozmawiajmy teraz o wpływie zdrowia prostaty na jakość życia. Zdrowie prostaty wykracza poza profilaktykę raka. Zdrowa prostata poprawia płodność, funkcje seksualne i ogólne samopoczucie. W Polsce, gdzie nadal silne jest piętno związane ze zdrowiem mężczyzn, wielu mężczyzn cierpi w milczeniu z powodu problemów, takich jak trudności z oddawaniem moczu lub zaburzenia erekcji. Objawy te mogą być oznakami łagodnego przerostu prostaty lub innych uleczalnych schorzeń. Regularna ejakulacja i profilaktyczne kontrole pomagają utrzymać prawidłowe funkcjonowanie gruczołu. Ponadto dbanie o zdrowie psychiczne poprzez redukcję stresu jest niezbędne, ponieważ lęk może wpływać na libido i testosteron. W Polsce normalizacja tych rozmów jest pierwszym krokiem do zdrowszego życia. W końcu nadszedł czas, aby podjąć działania. Zdrowie prostaty to temat, którego nie można ignorować, szczególnie w Polsce, gdzie tysiące mężczyzn traci życie z trzydziestu powodu braku profilaktyki. Częste ejakulacje, zrównoważona dieta i regularne kontrole tworzą potężne trio w walce z rakiem. Porozmawiaj z przyjaciółmi, rodziną lub lekarzem o tym, czego się dziś nauczyłeś. Dzielenie się wiedzą to sposób na walkę ze stygmatyzacją i ratowanie życia. W Polsce, gdzie społeczność jest silna, możemy wspólnie zmienić tę rzeczywistość. Zacznij już dziś od umówienia się na badanie lub przyjęcia zdrowego nawyku. Twoje zdrowie jest Twoim największym atutem. Podsumowanie dzisiaj rozmawialiśmy o tym, jak masturbacja i stymulacja prostaty mogą zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka, ale prawdziwą ochronę zapewniają regularne badania i zdrowy styl życia. W Polsce tysiące mężczyzn można uratować dzięki profilaktyce i informacjom. Podejmij inicjatywę, umów się na wizytę i zadbaj o swoje zdrowie już dziś. Twoje życie i twoja rodzina będą ci wdzięczne. Dziękujemy za obejrzenie i poznanie tak ważnego tematu dla zdrowia mężczyzn w Polsce. Jeśli spodobał Ci się film, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zostaw lajka, aby wesprzeć więcej takich treści. Podziel się swoimi pytaniami lub doświadczeniami dotyczącymi zdrowia prostaty w komentarzach. Twoja historia może zainspirować innych. Bądź na bieżąco, aby zobaczyć więcej filmów na temat dobrego samopoczucia i profilaktyki.